Tutaj na tej drodze o godzinie 6:18 rano była jeszcze większa mgła niż w tej chwili. Warunki na pewno były ciężkie. Kierujący Volkswagenem Transporterem, który przewoził, łącznie w tym Volkswagenie Transporterze jechało 18 osób, zjechał na przeciwny pas ruchu, na lewą stronę jezdni, zderzył się czołowo z samochodem ciężarowym Volvo. Jest to duży, ciężki samochód chłodnia. Na miejscu zdarzenia zginęło 16 osób, wszyscy jadący w Volkswagenie Transporterze. Dwie osoby zostały przewiezione do szpitala w Radomiu i tam również po pewnym czasie, walcząc o życie, zmarli. A więc łączny bilans ofiar to jest 18 osób, 18 mężczyzn, którzy zginęli w jednym momencie. Ten samochód nie był przystosowany do przewozu tak dużej liczby osób. Z tego, co tam udało mi się zauważyć, były jedynie 4 miejsca siedzące. To jest samochód ciężarowy. Tak więc wszystkie te osoby, które jechały z tyłu tego samochodu, nie siedziały, one tylko stały bądź w jakiś inny sposób siedziały na podłodze. A więc w momencie uderzenia z tak dużą prędkością te wszystkie osoby się przemieszczały w środku. To wszystko spowodowało, że praktycznie większość zginęła na miejscu. Dokładnie ustalamy również dane osób, które jechały tym samochodem, ponieważ nie wszyscy mieli przy sobie dokumenty. Ze wstępnych ustaleń wynika, że są to pracownicy sezonowi, którzy jechali do zbioru jabłek. Byli to przede wszystkim mężczyźni w średnim wieku. Kierowca samochodu Volvo przebywa w tej chwili w szpitalu. On jest lżej ranny, udziela wyjaśnień. Jego zeznania są tutaj oczywiście ważne, kluczowe. Ale oczywiście na takie jednoznaczne stwierdzenie, jakie były przyczyny tego wypadku,
To zaraz do ciebie oddzwonię, dobrze?
musimy jeszcze poczekać.
No pa.
Ale bez wątpienia prędkość, mgła, długa droga hamowania, ponieważ rano było ślisko. W Komendzie Wojewódzkiej uruchomiliśmy specjalną infolinię dla rodzin osób, które jechały tym samochodem. Jest to infolinia informująca właśnie dla rodzin. Jej numer to 48 345 24 50. Na miejscu są również psychologowie policyjni.
W wypadku zginęli wszyscy pasażerowie samochodu Volkswagen Transporter. 18 osób, przy czym 16 na miejscu, dwie zmarły po odwiezieniu do szpitala. Jedna kobieta w szpitalu tu w Nowym Mieście nad Pilicą, mężczyzna w szpitalu w Radomiu. 18 osób jechało samochodem, w którym było 6 miejsc siedzących. Wypadek nastąpił prawdopodobnie w trakcie wyprzedzania, zderzenie czołowe, bez śladów hamowania. Złamano, wszystko wskazuje na to, wszelkie zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym.